Witam mordeczki, przed nami piątek, piątunio, gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, Noblebet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak się plasowała środa, bombeczki nam wyszły na plusie, aż 200 trafiliśmy Cercle Brugge z Anderlechtem za 6-0. Kursy powyżej 2-0 na minusie 95 trafiony Standard Liège, Apollon i Saarbrücken. Remisy również plusowo, 115 na plusie trafiony St. Johnstone z Dundee, a kupon królewski na zielono weszło tutaj na czysto 740 zysku. Jeśli chodzi o statystykę filmu, bombeczki na plusie 200, minus 95, kursy powyżej 2,0, remisy na plusie 115 i kupony 714. Film zatem zarobił nam 704. Zaczynamy od piątkowych bombeczek. PAEK z Paphosem na jedynce za 4,90 i Villafranche Sete na dwójce 7-0. Dwie bombeczki w piątek, a kursy powyżej 2,0 to Kanada z Hondurasem na wyjeździe za 2-0, Charlton Queen's Park Rangers U23 na jedynce za 2,15, Mirasol Bragantino dwójeczka 2-0, Madura United Psis 2,52, Barito z PSM dwójeczka 2,20, Pereira America del Cali dwójeczka 2,35, Mauselwitz Luckenwalde jedynka 2,60 i Farense Estrela jedynka 2,70. Remisy aż 4, KN Noir 3,30, Saint-Truden Charleroi 3,40, Jamshedpur z Goą 3,40 i Atlante Tapatio 4,10. Kupon królewski na piątek to wygrana Wenezueli z Boliwią, Kanada z podpórką w meczu przeciwko Hondurasowi i po całości USA z Salwadorem. Do wyjęcia 1220 z królewskiego kuponiku na piątek. Jeśli chodzi o Ligę Typera, mamy mecz Chile-Argentyna, odpowiedź warta 2 punkciki do rankingu Ligi Typera. A ranking wygląda następująco. Poker na pierwszym miejscu, drugie miejsce ex aequo Paweł Luszczak z Przemkiem. Następna aktualizacja rankingu w weekend. A my zapraszamy ostatnie dni do grupy VIP-owskiej na Olimpiadę Zimową, a w niej codzienne kuponiki królewskie AKO. Każdy członek również otrzyma piłkę Adidasa Uniforma z euro. Zainteresowanych dołączeniem do grupy zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. A statystyka serii filmowych wygląda następująco. Mamy już ponad 47 tysięcy zysku wypracowanego przez nasz kanał.
Od początku tego sezonu. Niedługo mam nadzieję, że dobijemy do 5 dyszek. Tak więc cel na ten sezon zostanie osiągnięty dużo, dużo wcześniej przed zakończeniem sezonów. A ja oczywiście zapraszam Was do oglądania innych filmików. Zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę. Ja się z Wami żegnam, życzę powodzonka i do usłyszonka w kolejnych filmach.